Wielu spośród największych władców Rzymu było okrutnymi mordercami. Ale tylko jeden z nich wstąpił na arenę Koloseum, aby błyszczeć jako rzeźnik, podczas gdy imperium głodowało. Kommodus, najszaleńszy cesarz imperium, pogrążył się w szaleństwie władzy, które nawet najbardziej zdeprawowani członkowie rzymskiej arystokracji uznali za przesadne. To, co zaraz usłyszysz, nie jest wymysłem filmu Gladiator. Rzeczywistość była znacznie bardziej przerażająca. Marek Aureliusz, cesarz filozof, zmarł w roku sto osiemdziesiątym naszej ery. Spędził swoje ostatnie dni w odległym obozie wojskowym na terenie dzisiejszej Austrii. Według późniejszej tradycji Marek Aureliusz nawet na łożu śmierci wątpił w zdolności swojego syna, choć żadne współczesne źródło tego nie potwierdza. Młody książę już wtedy wykazywał niepokojące oznaki. Był okrutny wobec swoich sług, charakteryzowała go dziwna żądza i gardził filozoficznymi naukami swojego ojca. Ale tradycje dynastyczne okazały się silniejsze. Po raz pierwszy w okresie pięciu dobrych cesarzy władca pozostawił tron swojemu synowi. To wydarzenie zakończyło okres pięciu dobrych cesarzy i oznaczało początek tyranii, która wstrząsnęła fundamentami imperium. Kommodus odziedziczył po ojcu stabilne i prosperujące imperium. Był młody, niedoświadczony i nie wykazywał oznak mądrości czy umiarkowania swojego ojca. Żona Marka Aureliusza, Faustyna, matka Kommodusa, zmarła już wcześniej, w sto siedemdziesiątym piątym roku, więc młody cesarz nie miał rodzinnego wsparcia, które mogłoby skłonić go do umiarkowania. Początkowo Kommodus jeszcze się powstrzymywał. Jego doradcy, byli powiernicy jego ojca, kierowali imperium, podczas gdy on bawił się w luksusowych willach. Ale kiedy w sto osiemdziesiątym pierwszym roku zaraza przetoczyła się przez imperium, Kommodus uznał to za boski znak. Postanowił opuścić Rzym i przenieść się do odległej wiejskiej posiadłości, gdzie spędzał dni na orgiach i z gladiatorami. Ten ruch okazał się poważnym błędem politycznym. Podczas gdy miasto cierpiało, cesarz bawił się w towarzystwie niewolnic i gladiatorów. Ulubiony niewolnik Kommodusa, Saoterus, który praktycznie kierował imperium, nakładał oburzające podatki, aby sfinansować ekstrawagancki styl życia cesarza. Według współczesnego źródła Kommodus wydawał dwa razy więcej pieniędzy na jedną ucztę niż jego poprzednicy na utrzymanie dworu przez cały rok.
W sto osiemdziesiątym drugim roku Lucylla, siostra Kommodusa, uknuła spisek przeciwko swojemu bratu. Żona cesarza, Kryspina, i kilku senatorów również uczestniczyło w planie. Zamachowiec, młody arystokrata, próbował dźgnąć Kommodusa przed budynkiem senatu, ale nie trafił i zdołał tylko krzyknąć: to przesyła ci senat, zanim został schwytany i stracony. Po tym Kommodus nigdy więcej nie zaufał senatowi, ale to, co naprawdę szokujące, to jego zemsta. Najpierw zesłał Lucillę na wyspę Capri, a potem kilka miesięcy później kazał ją stracić. Następnie przyszła kolej na jego żonę, Kryspinę, którą również zesłał, a później stracił, podobnie jak kilkudziesięciu senatorów, których podejrzewał o spisek. To była pierwsza krwawa czystka, ale daleko nie ostatnia. Po spisku Lucylli Kommodus mianował nowego prefekta pretorianów, Tigidiusa Perennisa. Perennis wkrótce stał się faktycznym władcą imperium, podczas gdy Kommodus coraz bardziej pogrążał się w rozpuście. Jednak w sto osiemdziesiątym piątym roku po kolejnym spisku Kommodus postanowił pozbyć się swojego prefekta. Perennis i jego synowie zostali zabiczowani na śmierć na oczach cesarza. Podobno Kommodus obserwował egzekucję, jedząc owoce ze swoimi niewolnikami. Gdy Perennis błagał o życie, Kommodus powiedział tylko: to właśnie jest problem, służyłeś mi zbyt dobrze. Po upadku Perennisa Kommodus znalazł nowego powiernika w osobie szambelana Kleandra, który również zgromadził ogromny majątek, sprzedając urzędy. Ale podczas gdy Kleander zajmował się kierowaniem imperium, Kommodus wykazywał coraz dziwniejsze zachowania. Szczególnie blisko czuł się do Herkulesa, półboga bohaterów. Jego obsesja posunęła się tak daleko, że regularnie ubierał się w lwią skórę i nosił maczugę na publicznych wydarzeniach. Motywy te często pojawiają się na monetach bitych w czasie jego panowania. Jakby nieustannie chciał przypominać swoim poddanym o swoim boskim statusie. Wypełnił pokoje pałacu cesarskiego posągami Herkulesa, ale wszystkie były rzeźbione tak, aby twarz bohatera była jego własną. Według historyków w tym okresie zaczął całkowicie zanurzać się w świecie gladiatorów. Stworzył własną prywatną szkołę, gdzie ćwiczył od ośmiu do dziesięciu godzin dziennie z najlepszymi wojownikami. Te rozrywki były jednak niezwykle kosztowne. Cesarz kazał wypłacać sobie astronomiczne sumy ze skarbca za każdą walkę gladiatorów. Według współczesnego źródła otrzymywał milion sestercji za jeden występ, sumę, z którą przeciętna rzymska rodzina mogłaby żyć przez dziesięciolecia.
W sto osiemdziesiątym dziewiątym roku Rzym stanął w obliczu poważnego niedoboru zboża. Sytuację pogorszył Kleander, który wstrzymywał dostawy zboża, aby później sprzedać je po wyższej cenie. Kiedy głodny tłum zaczął domagać się głowy Kleandra w Circus Maximus, Kommodus, obawiając się o własne bezpieczeństwo, natychmiast poświęcił swojego powiernika. Kleander i jego mały syn zostali rozszarpani na strzępy przez rozwścieczony motłoch, który nosił ich głowy nabite na włócznie po całym mieście. A Kommodus, zamiast opłakiwać swojego powiernika, publicznie się go wyparł i twierdził, że popełniał zbrodnię bez jego wiedzy. Ten wzorzec, wynoszenie powierników, a następnie brutalne ich zdradzanie, towarzyszył całemu panowaniu Kommodusa. Cesarz był niezdolny do lojalności czy wierności. Traktował wszystkie swoje relacje wyłącznie jako narzędzia do osiągnięcia własnych celów. Nie przestawaj oglądać, bo właśnie zbliżamy się do najbardziej dziwacznych zwyczajów Kommodusa i nieoczekiwanego zwrotu, który ostatecznie doprowadził do jego upadku. Jeśli dotychczas ta historia cię fascynowała, przygotuj się, bo ciąg dalszy będzie jeszcze bardziej szokujący. W sto dziewięćdziesiątym drugim roku Kommodus przemianował Rzym na Kolonia Lucia Annia Commodiana od swojego własnego imienia. Przemianował również miesiące, nazywając wszystkie dwanaście od swoich własnych tytułów. Nawet Senat przemianował na Szczęśliwy Senat Komodiański. Przemianował rzymskie legiony na Commodianae i nakazał, aby we wszystkich oficjalnych dokumentach odnosić się do nich w ten sposób. Flotę cesarską, która transportowała zboże z Egiptu do Rzymu, nazwał Commodiana Herculea, a siebie samego nazywał Lucius Aelius Aurelius Commodus Augustus Herculeus Romanus ex Superatorius Amazonius Invictus Felix Pius. Nagromadzenie tytułów, które łączyło boskie i ziemskie moce i które musiało być zapisywane w ten sposób we wszystkich oficjalnych dokumentach. Cassius Dio zauważa, że odwoływanie się do cesarza w skróconej formie uważane było za zbrodnię główną. Tymczasem gospodarka imperium podupadała. Rozrzutny styl życia Kommodusa, w tym ciągłe igrzyska gladiatorów i masowe egzekucje, opróżnił skarbiec. Rozpoczął się kryzys inflacyjny, a w mieście Rzym wystąpił niedobór żywności. Igrzyska gladiatorów Kommodusa zasługują na osobny rozdział w historii rzymskiego okrucieństwa.
Cesarz nie zadowalał się uczestnictwem w tych wydarzeniach jako widz. Chciał być głównym bohaterem. Cassius Dio szczegółowo opisuje te igrzyska. Typowe wydarzenie zaczynało się od polowania Kommodusa na dzikie zwierzęta. Budowano platformę w środku Koloseum, gdzie cesarz bezpiecznie stał, podczas gdy do areny wpuszczano zwierzęta. Podobno Kommodus był doskonałym strzelcem, zdolnym zabić sto niedźwiedzi w ciągu jednego dnia za pomocą włóczni lub łuku. Ale najdziwniejsze przedstawienia to te, w których cesarz występował jako gladiator. Według Cassiusa Dio wystąpił na arenie setki razy, podobno siedemset trzydzieści pięć razy. Oczywiście wszystkie jego walki były ustawione. Jego przeciwnicy otrzymywali brązową broń, podczas gdy on używał stali. Często walczył z gladiatorami, którzy byli już poważnie ranni w poprzednich walkach. Najczęściej jednak walczył z kalekami i niepełnosprawnymi, których wleczono na arenę i których masakrował stertami broni. Dio opisuje, że pewnego razu cesarz kazał związać nogi grupie ludzi, przebrał ich za krokodyle i dekapitował jednego po drugim. Podczas gdy Kommodus paradował publicznie jako boski Herkules, za murami pałacu cesarskiego pokazywał zupełnie inny obraz. Według Historia Augusta służyło mu trzysta kobiet i tyle samo chłopców niewolników, choć liczba ta jest prawdopodobnie przesadzona. Wejście do cesarskiego haremu często oznaczało wyrok śmierci, szczególnie dla córek rodzin wysokiej rangi, które były siłą porywane z ich domów. Według późniejszej tradycji spalił żywcem córkę senatora, ale żadne współczesne źródło tego nie potwierdza. Był szczególnie okrutny wobec tych, którzy żyli z jakąś anomalią fizyczną lub niepełnosprawnością. Według Cassiusa Dio również kazał walczyć, a następnie masakrował karłów i kalek, choć to z pewnością przesada. Innym razem zgromadził osoby, którym amputowano stopy, przywiązał siekiery do ich kikutów, nazywał ich morskimi potworami i obserwował ich agonię. Podczas gdy Kommodus trwonił bogactwo imperium na orgie i igrzyska gladiatorów, gospodarka Rzymu załamywała się. Między sto dziewięćdziesiątym pierwszym a sto dziewięćdziesiątym drugim rokiem stolicę dotknęła poważna klęska głodu. Dostawy zboża z Egiptu były opóźnione lub nie docierały wcale, ponieważ cesarz przekierowywał statki i zasoby na igrzyska gladiatorów. Kiedy rzymski plebs domagał się chleba, Kommodus reagował w dziwny sposób. Według późniejszej tradycji rzucał zatrute jedzenie w tłum, choć żadne współczesne źródło tego nie potwierdza.
Latem sto dziewięćdziesiątego drugiego roku wielki pożar spustoszył Rzym, niszcząc świątynię pokoju i sanktuarium Westalek. Ogień dotarł również do cesarskiego archiwum, niszcząc bezcenne dokumenty historyczne. Choć nie ma jednoznacznych dowodów na to, że Kommodus nakazał podpalenie, wielu współczesnych historyków to zakładało. Po pożarze cesarz ogłosił, że odbuduje Rzym i ukształtuje go na swój obraz. Wzniósł ogromne posągi Herkulesa we wszystkich dzielnicach miasta, wszystkie z jego własną twarzą. Koszty odbudowy pokryto nowymi, nie do zniesienia podatkami. Ci, którzy nie mogli zapłacić, byli natychmiast sprzedawani jako niewolnicy. Wielu popadło w niewolnictwo za długi z powodu nieznośnych podatków. Film Gladiator, w którym Joaquin Phoenix gra Kommodusa, może być znany wielu, ale rzeczywistość była, pod pewnymi względami, jeszcze dziwniejsza niż film. W filmie Kommodus zabija swojego ojca, aby móc wstąpić na tron. Jednak według zapisów historycznych Marek Aureliusz prawdopodobnie zmarł śmiercią naturalną, choć niektóre źródła sugerują, że lekarze Kommodusa otruli cesarza. Ale nie ma na to jednoznacznych dowodów. W filmie Kommodus walczy z głównym bohaterem, Maximusem, granym przez Russella Crowe'a. W rzeczywistości Kommodus naprawdę walczył w Koloseum, ale wszystkie jego walki były z góry ustawione. Zabił ponad tysiąc lwów w publicznych pokazach i walczył z niezliczonymi gladiatorami, którym dawano brązową broń, podczas gdy on używał stalowych ostrzy. Film poprawnie przedstawia narcystyczną naturę Kommodusa i jego obsesję na punkcie miłości mas. W rzeczywistości również był obsesyjnie skupiony na byciu ulubieńcem plebsu, jednocześnie terroryzując szlachtę. Ale film nie pokazuje prawdziwej głębi szaleństwa Kommodusa, na przykład tego, że utrzymywał harem trzystu kobiet i tylu samo chłopców, lub że torturował i zabijał ludzi dla czystej rozrywki. Do grudnia sto dziewięćdziesiątego drugiego roku szaleństwo Kommodusa osiągnęło taki poziom, że nawet jego najbliżsi sojusznicy czuli się zagrożeni. Dowódca gwardii pretoriańskiej, Laetus, szambelan cesarza, Eklektus i kochanka Kommodusa, Marcia, uknuli przeciwko niemu spisek. Spisek jest szczególnie zaskakujący, ponieważ Marcja była wcześniej jedną z najbardziej zaufanych powiernic Kommodusa. Pomimo jej chrześcijańskiego pochodzenia, a może właśnie z jego powodu, starała się łagodzić okrucieństwo cesarza i często wstawiała się za chrześcijanami. Spiskowcy najpierw spróbowali trucizny. trzydziestego pierwszego grudnia sto dziewięćdziesiątego drugiego roku, w ostatni dzień święta Saturnaliów, Marcia podała Kommodusowi zatrute wino. Jednak cesarz zaczął wymiotować i przeżył zatrucie.
Wtedy spiskowcy wezwali Narcissusa, trenera zapasów cesarza, który udusił osłabionego władcę. Po śmierci Kommodusa Senat natychmiast się zebrał i oficjalnie ogłosił go wrogiem ludzkości, hostis humani generis. Był to rytuał damnatio memoriae, wymazania pamięci, najsurowsza kara, jaką można było nałożyć na Rzymianina. Początkowo chciano wrzucić ciało Kommodusa do Tybru, jak robiono to z przestępcami i niewolnikami. Jednak Pertinax, nowy cesarz, pozwolił, aby pochowano go w mauzoleum Hadriana. Senat nakazał zniszczenie wszystkich posągów Kommodusa, wymazanie jego imienia ze wszystkich inskrypcji i dokumentów. Szczególnie okrutnie potraktowano posągi przedstawiające go jako gladiatora, rozbito je na kawałki, a fragmenty rozrzucono w publicznych latrynach. Jednak śmierć Kommodusa nie przyniosła pokoju imperium. Rok sto dziewięćdziesiąty trzeci stał się rokiem pięciu cesarzy, pięciu różnych władców następowało po sobie, a wojna domowa pustoszyła wszystko. W końcu Septymiusz Sewer doszedł do władzy i założył nową dynastię. Co ciekawe, Sewer, choć publicznie potępił Kommodusa, później zrehabilitował pamięć swojego poprzednika i nadał mu boski status. Był to czysto polityczny ruch, ponieważ Sewer twierdził, że jest adoptowanym synem Marka Aureliusza, legitymizując w ten sposób swoją własną władzę. Panowanie Kommodusa stanowiło punkt zwrotny w historii Cesarstwa Rzymskiego. Historycy często datują początek kryzysu trzeciego wieku od jego śmierci, okresu charakteryzującego się wojnami domowymi, załamaniem gospodarczym i zewnętrznymi atakami, który niemal doprowadził do upadku imperium. Historia życia i panowania Kommodusa nie dotyczy tylko szalonego cesarza. Ta historia dotyczy również tego, jak nieograniczona władza może przekształcić nawet najbardziej obiecujące osoby w potwory. Syn Marka Aureliusza, który otrzymał najlepsze wykształcenie na świecie i odziedziczył największe imperium w historii, ostatecznie stał się jedną z najciemniejszych postaci w historii. Być może najtragiczniejsze w tej historii jest to, że wszystkiego tego można było uniknąć. Gdyby Marek Aureliusz posłuchał swoich doradców i przedłożył zdolności nad więzy krwi, Rzym być może mógłby uniknąć krwawej wojny domowej i kryzysów następnego stulecia. Los Kommodusa jest ostrzeżeniem dla potomności. Człowiek, który rości sobie boskie prawo do rządzenia i który nie ma ani zewnętrznej kontroli, ani wewnętrznego moralnego kompasu, nieuchronnie staje się tyranem. Systemy polityczne współczesnego świata, podział władzy i system kontroli i równowagi rozwinęły się właśnie po to, aby zapobiec powstaniu kolejnego Kommodusa.
Ale jeśli myślisz, że przypadek Kommodusa był wyjątkowy, przemyśl to jeszcze raz. Ponieważ podobne historie rozgrywały się wciąż na nowo w całej historii, dowodząc, że najciemniejsze strony ludzkiej natury kryją ponadczasowe prawdy, którym musimy stawić czoła nawet dzisiaj.